Dwa wiatry. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko liście pieścił i szeleścił, mdlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr, fiknął kozła, plackiem spadł, skoczył, zawiał, zaszybował, świdrem w górę zakołował i przewrócił się i wpadł na szumiący, senny sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił drugi wiatr. Sfrunął śniegiem z wiśni kwiat. Parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury ptaki, mkną, wplątują się w wiatraki, głupkowate mylą śmigi, w prawo, w lewo, świst, podrygi, dmą płucami ile sił, łobuzują, pal je licho, a w sadzie cicho, cicho.